Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować
Kurczaka z orzechami nerkowca.
Jeżeli chcesz być na bieżąco z naszymi filmami, zachęcam do subskrypcji, lajkowania oraz komentowania. Więcej szczegółów na temat tego przepisu oraz wielu innych znajduje się w linku poniżej. Zapraszam!
Orzechy nerkowca przesypuję na blaszkę do pieczenia i piekę około 7 minut, aż zbrązowieją. Uprażone orzechy odstawiam na bok. W patelni wok rozgrzewam 2 łyżki oleju arachidowego. Na rozgrzanym oleju smażę 450 g mięsa z piersi z kurczaka. Około 5 minut, aż mięso ładnie się zetnie. Do przesmażonego kurczaka dodaję jedną pokrojoną w piórka czerwoną cebulę. 175 g pieczarek pokrojonych w plastry. Wszystko dokładnie mieszam i smażę około 5 minut.
Teraz do woka dodaję 2 łyżki jasnego sosu sojowego, 1 łyżkę oleju sezamowego. Całość dokładnie mieszam. Do woka dodaję 75 g żółtej pasty fasolowej. W moim wypadku są to 4 duże łyżki. Oraz wcześniej uprażone orzechy nerkowca. Całość dokładnie mieszam i podgrzewam około 2-3 minuty, aż sos zacznie bulgotać. Wszystkie składniki do przygotowania tego przepisu znajdziecie na naszej stronie internetowej. Link w opisie. Dodatkowo dla Was przygotowaliśmy kupon rabatowy.
Gotową potrawę podaję z wcześniej ugotowanym ryżem jaśminowym. Kurczaka posypuję pokrojoną dymką. Zobaczcie, jak pięknie prezentuje się nasz kurczak z orzechami nerkowca. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, lajkowania i pozostawienia komentarzy. Za wszystkie łapki w górę serdecznie dziękujemy.